Dzień dobry. Pokażę Państwu teraz, jak z poziomu pulpitu urządzenia przez aplikację Web Connection dodać kody dostępu dla użytkowników i nimi zarządzać. Uruchamianie kodu dostępu za pomocą przeglądarki i aplikacji Web Connection rozpoczynamy od podania adresu urządzenia, na którym mamy te kody założyć. Logujemy się w górnym prawym rogu, jest przycisk to, to Login Screen. Logujemy się, potwierdzając OK jako administrator. Zaloguj. Tutaj wpisujemy kod administratora. Kolejnym krokiem jest przyciśnięcie przycisku User Authentication Account Track. Następnie Authentication Type. Na tej stronie dokonujemy pierwszego ustawienia. User Authentication z funkcji off zmieniamy na funkcję on M F P. W ten sposób będziemy mieli ustawione, zablokowane maszynę do kodu dostępu oraz ustawiamy jednego użytkownika publicznego, który będzie mógł użytkować urządzenie bez logowania się. Potwierdzamy nasze ustawienia. Następnie przechodzimy do funkcji User Accounting Setting. Rejestrujemy odbiorcę. Nowy odbiorca. Ustawiamy dla niego nazwę. Przypisuję sobie adres mailowy, dla tego adresu nazwy test będzie mój adres mailowy podany. Wymyślam sobie hasło. Potwierdzam hasło. Mogę tutaj na tej stronie ustawiać sobie, czy użytkownik test będzie dysponował możliwością wydruku w kolorze, w czerni, drukowaniem, skanowaniem do pamięci, czy będzie miał ograniczoną liczbę wydruków totalnych, czy będzie miał ograniczoną ilość kopii kolorowych lub czarno-białych. Dla naszego przykładu zrobimy, żeby nasz użytkownik nie miał żadnych ograniczeń. Zatwierdzamy nasze ustawienia. Teraz musimy przejść do ustawień drukarki.
Otworzyłem ekran sterownika. Na pierwszej stronie zakładki ogólne odnajduję przycisk preferencje, wciskam go. Następnie przechodzę do zakładki podstawowe. Tutaj odnajduję przycisk autoryzacja konto dostępu. Wciskam ten przycisk i mamy nazwę użytkownika, odbiorcę, nazwę użytkownika. Wpisuję ponownie naszego, naz-, naszego użytkownika, nazwę test oraz hasło. Potwierdzam i wracam do ekranu wcześniejszego. Proszę zwrócić uwagę, ustawiliśmy teraz kody dostępu dla użytkownika, który będzie miał zliczane wszystkie kopie, wydruki i skany na urządzeniu KONICA MINOLTA C dwa pięć osiem, ale w przypadku puszczenia do druku wszystkie prace, które będzie drukował, będą bezpośrednio drukowane na urządzeniu bez konieczności podawania PIN. My chcemy zrobić tak, aby użytkownik musiał podejść do urządzenia i mógł wydrukować wszystkie lub wybrane prace z urządzenia wcześniej do niego wysłanego. Dlatego też stosujemy metodę wydruku I D i drukuj. Tak przygotowany sterownik zatwierdzamy słowem zastosuj. Teraz wracamy do urządzenia, na którym pokażę Państwu, jak się zalogować i wybrać dokumenty do drukowania. Pierwszą metodę logowania się i drukowania wybranych prac już Państwu pokazałem. Teraz pokażę, w jaki sposób zalogować się tak, żeby wszystkie prace, które zleciliśmy wcześniej do wydruku, wydrukowały się od razu po wciśnięciu i zaakceptowaniu hasła. Wybieramy dlatego drukowanie za hasłem i nazwą, wpisujemy nazwę, hasło, zatwierdzamy i w tym, maszy-, w tym momencie maszyna zaczyna drukować wszystkie prace pozostałe w naszej skrzynce buforowej, wysłane oczywiście wcześniej.
I tak oto wydrukowaliśmy wszystkie prace zawarte w buforze. Tutaj moja uwaga, proszę zawsze pamiętać, że po wydrukowaniu wszystkich prac należy wylogować się z ekranu urządzenia, tak żeby nikt nie mógł skorzystać z naszego logu, z naszego hasła przyciskiem wyloguj. Mam nadzieję, że przedstawiona propozycja ustawienia kodów dostępu za pomocą aplikacji Web Connection w komputerze pozwoli Państwu na szybsze i sprawniejsze zarządzanie kodami dostępu dla użytkowników, drukowaniem raportów i innych ustawień. Zapraszam na naszą stronę w w w kropka biuroinnowacje kropka p l. Proszę o subskrypcję, dlatego że raz w tygodniu, w piątki, pokazuje się nowy filmik dotyczący ustawień, obsługi urządzeń KONICA MINOLTA, Canon, Kyocera i Brother. Dziękuję.